Masz dwie możliwości w życiu, jakby nie wchodząc tu w świat już przerysowanego rozwoju osobistego, pozytywnego myślenia i w ogóle zajebistego nastawienia do życia pomimo problemów, masz dwie możliwości w życiu. Jakby ludzie nie są w stanie przyjąć tej drugiej możliwości. Zawsze zdecydowanie łatwiejsze jest pierwsze rozwiązanie, czyli myśląc o byle czym, mając w swojej głowie byle co, twoja głowa staje się śmietnikiem. Ty stajesz się śmietnikiem. Dosłownie stajesz się śmieciem, żeby nikogo nie obrażać. Śmieci to są wszystkie myśli, to są wszystkie przekonania, to są wszystkie postawy, to są wszystkie nastawienia. Bo z myśli pojawia się przekonanie, z przekonania pojawia się postawa, z postawy pojawia się wzorzec życiowy, pojawia się twój efekt końcowy. Nie chodzi o to, że nie wiem, jak jesteś chory, czy naprawdę ci się nie powodzi w życiu, czy słabo masz sytuację finansową, zawodową, czy w ogóle coś ci się po prostu, coś ci się chrzani, to żeby sobie wbijać i wbrew temu mówić, ale jest zajebiście, ja nic nie odczuwam złego, generalnie jest super, jest bomba, jest zajebiście. Nie, nie tędy droga. To polega na czymś zupełnie innym. Pomimo problemu, ty wypełniasz swoje życie tymi postawami, bo tu chodzi o postawy, tymi przekonaniami na temat siebie, swojej siły, na temat swojego działania, na temat swojego postępowania, na temat swojego podejścia do całego życia, do swoich problemów, zdrowymi, budującymi, konstruktywnymi wzorcami. Wzorzec to jest myśl, wzorzec to jest zachowanie, wzorzec to jest wewnętrzne postępowanie, które albo cię kieruje ku twojej osobistej destrukcji, którą jest złość, frustracja, niechęć, nienawiść, zawziętość, wycofanie, brak zaangażowania, zatrzewienie takie wewnętrzne, emocjonalne, albo po prostu otwarcie. Otwarcie na różne sposoby, na różne możliwości, otwarcie na różne rozwiązania. I to, który kierunek ty wybierzesz, zależy od ciebie. Ale żeby dojść do tego drugiego kierunku, trzeba przede wszystkim siły, wytrwałości i trzeba samoświadomości, żeby widzieć, co się dzieje w mojej głowie i jakie te efekty, wow, dokumenty mi lecą, i jakie efekty wywołują te wzorce, które są w mojej psychice, które są w mojej podświadomości, które są w moim ciele, bo one się korzenią w ciele, wywołując różne somatyczne odczucia, napięcia, stresy, bóle i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc efekty są daleko idące. I czy zaczniesz teraz pracować, czy zaczniesz za jakiś czas pracować, czy nie zaczniesz w ogóle pracować, to tak czy siak, idąc w prawo albo w lewo, tak czy siak, odpowiedzialność jest po twojej stronie. Więc nie możesz sobie powiedzieć, że kurwa, winni są inni ludzie, winna jest moja rodzina, winna jest mój szef, winna jest moja partnerka czy partner, bo i tak to jest twoja odpowiedzialność, bo ty, tylko i wyłącznie ty możesz zmienić swoje wewnętrzne wzorce. Nikt tego za ciebie nie zrobi. Więc wybieraj, jak ja to mówię, wybieraj zawsze, wybieraj mądrze. I drugie moje bardzo popularne hasło to jest Ewolucja, nie rewolucja, czyli w procesie ewolucji możesz małymi krokami zmieniać swoje podejście, które bardzo często jest skostniałe, zatrzewione i które jest ciężko zmienić i wiele razy będziesz się potykał, ale o to chodzi, żeby zauważyć, żeby być świadomym. Powodzenia, wojowniku!